Dzień dobry albo dobry wieczór, a najlepiej to po prostu cześć. Naprawdę nie wiem, jak się z Wami przywitać, ponieważ, moi drodzy, taka sytuacja na AstroLife chyba jeszcze nie wydarzyła się do tej pory, ponieważ oglądacie live, który naprawdę się odbył, ale oglądacie go z odtworzenia. Tak naprawdę jest piątek, dziewiętnastego grudnia, godzina trzecia jedenaście i mm, jesteśmy po odwołanej transmisji live, czyli w sumie takiej, która się nie odbyła. Mieliśmy na niej oglądać kometę trzy i Atlas około godziny pierwszej, drugiej, ale no, została ona odwołana z powodu złych warunków pogodowych. I przeglądając ym, kamerki dwadzieścia cztery na siedem, które cały czas działają na naszym kanale, widziałem, jak y, rozpogadza się.
No i w związku z tym, że mamy dziewiętnastego grudnia i że obiekt kometa trzy i Atlas jest najbliżej Ziemi, no to nie mogłem, po prostu nie mogłem sobie odpuścić obserwacji tego obiektu. To jest dzień, na który w sumie czekałem, interesując się tym obiektem przez ostatnie miesiące, więc jeśli tylko nadarzyła się taka okazja, jestem w obserwatorium, nagrywam obserwację komety trzy i Atlas i potem Wam ją udostępniam. Ale żeby było śmieszniej, podjąłem jeszcze jedną ciekawą decyzję. Mianowicie, yy, nie zdecydowałem się na upublicznienie tej transmisji, ona jest niepubliczna, ale link do niej ma kilka osób. Tych osób, które jeszcze nie spały. Są to patroni z naszego Discorda oraz osoby, które na kamerkach dwadzieścia cztery na siedem z nami do tej pory były. A kto tutaj trafił? Jest z nami Babcia Babi, jest Człowiek Sowa, jest Addison, jest Dawcios i myślę, że reszta dopiero <laughs> za momencik się tutaj odezwie. Jest też z nami Ewcia, Ewciak osiem osiem, jest Dosarfik, Człowiek Sowa już wita się drugi raz. To jest pod pewnym względem transmisja rekordowa, ponieważ tak niskiej frekwencji nie było nigdy, ale to oczywiście nie ma znaczenia. Jest późna pora, no i jest to live niepubliczny, tylko z linkiem dla tych osób, które nie spały. One, obserwując niebo, na pewno ucieszyły się, że mogą dołączyć do takiego live'a, a i ja też tutaj nie jestem sam. Witam wszystkich tych, którzy oglądają to, to z odtworzenia. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że nie puściłem tego w eter od razu na żywo, ale też dobrze będzie nie drażnić tego algorytmu YouTube'owego. Wszystko zostanie opublikowane w jednym momencie i wtedy wszyscy będziecie mogli zobaczyć to, co tutaj y, zrobiliśmy. A y, teleskop, y, czy opuściłem w ogóle obserwatorium po live z profesorem? Byłem w domu, ja już w ogóle myślałem o tym, żeby iść spać. No ale niestety widząc to, co dzieje się na kamerkach dwadzieścia cztery na siedem, a wygląda to tak, ciągle jest mglisto, ale jakieś gwiazdy już widać, niebo jest całkiem, całkiem niezłe. No wręcz ściskało mnie, skręcało, żeby coś z tym zrobić. Dlatego, moi drodzy, dla jednego obiektu uruchamiamy dzisiaj teleskop. Patrzymy. Kamil Zaraś, hej wszystkim i dobrej nocy. Jest też z nami Weronika. Dla jednego obiektu otwieramy dach, uruchamiamy teleskop i sprawdzamy, jak kometa trzy i Atlas wygląda, mijając Ziemię w najmniejszej odległości. Oczywiście to, że jest najbliżej Ziemi, nie oznacza zbliżenia do Ziemi, ale o tym za moment sobie powiemy.
Okej, moi drodzy, teleskop mamy już wypuszczony na zewnątrz, możemy działać. Na początek ustawimy gwiazdę Regulus z konstelacji Lwa, sprawdzimy ostrość, a potem przejdziemy do właściwej obserwacji. Konstelacja Lwa widoczna jest w tym miejscu, tu jest gwiazda Regulus, tutaj mamy pozostałe gwiazdy tej konstelacji, tutaj Algieba, tutaj Denebola. Tak, nasz teleskop już tam jest, tylko szybka kontrola ostrości. Transmisja jak dla V I P ów, <laughs> oczy na zapałkach, ale jestem. Spontaniczny wariat, ale oczywiście pozytywnie. Działamy, działamy. Zobaczcie, niebo jest ładne, rozgwieżdżone, chociaż ta kamerka radzi sobie troszkę lepiej niż ludzkie oko i tak naprawdę ta mgła rzeczywiście wisi, ale porę do obserwacji komety trzy i Atlas też mamy już całkiem niezłą, ona powolutku zbliża się do górowania. Ja sobie tutaj podejrzę, jak wygląda obraz. Czy jest w porządku. Lekko jest przekręcony, ja już tego nie poprawiałem, bo to nie ma tak naprawdę większego znaczenia, zwłaszcza gdy... Ym, nie chcę mówić, że nam się spieszy, ale może wydarzyć się tak, że tutaj przyjdą jakieś gęstsze mgły, czy jakieś chmury wysokiego piętra, więc też, też nie chcę przedłużać materiału, który nie jest na żywo. Jakąś dynamikę on musi jednak mieć, tak aby ci, którzy nie są na żywo, mimo wszystko chcieli go obejrzeć. Korekta ostrości, lecimy do komety Atlas. Jednak wymagało lekkiej, lekkiej korekty. Teraz już jest wszystko tak, jak powinno być.
No to do Atlaska. A gdzie ta trzy i Atlas jest? Już pokazuję program Stellarium. O właśnie, możecie zobaczyć, jak nasz teleskop się tam przesuwa. Tak wygląda niebo pod koniec grudnia o godzinie trzeciej osiemnaście. Jest już po górowaniu konstelacji Raka. Jowisz z bliźniętami, Poluksem i Kastorem też już są bardziej po stronie zachodniej. Orion właściwie zachodzi, konstelacja Byka. Tutaj gwiazdozbiory sześciokąta zimowego są już po stronie zachodniej. Można powiedzieć, że robi się na niebie nawet tak jakby wiosennie, ale oczywiście nie do końca, bo tej wiosny tak do końca nie czuć w tych temperaturach. Teraz na zewnątrz jest jakieś minus cztery stopnie. Już widzę kometę Atlas. Teraz tylko ustawimy stakowanie, bo tak będzie najlepiej. To jeszcze jest bardzo duży gain. Na razie wybrałem takie ustawienia do łatwego odszukania obiektu. Jak tam na czacie? Ustawcie sobie tysiąc czterysta czterdzieści p. Nie ma ogona, czy to kwestia perspektywy? Ma, poczekaj, za chwilkę zobaczysz wszystko. O, ale warto się czasem obudzić. Poleciało coś, a nie, akurat nie zwróciłem uwagi. Już ustawiam takie ustawienia, żebyśmy mogli coś podejrzeć. Oczywiście zrobimy live stack, choćby po to, żeby dostosować lepiej kolory. Nawet jedną klatkę w live stacku warto zrobić, bo kolorki wyglądają zupełnie inaczej. Najpierw robimy pierwszy live stack, w którym przyjrzymy się jej troszkę. Zobaczcie, już od razu ją mamy. Kometa trzy i Atlas, obserwowana z Polski, dziewiętnastego dwunastego dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina trzecia dwadzieścia jeden. Tam mi się wkrada jeszcze jakieś światełko, widzicie? Bo ja widzę taki gradient. Za chwilkę podejdę na zewnątrz zobaczyć, jak to wygląda. Co tam się jeszcze może dziać. Ale już ją mamy.
Kometa trzy i Atlas najbliżej Ziemi, czyli dwieście sześćdziesiąt dziewięć milionów kilometrów. To, że dzisiaj znajduje się najbliżej Ziemi, wcale nie oznacza, że blisko, wcale nie oznacza, że zbliża się do Ziemi. Myślę nawet, że dziewięćdziesiąt procent nagłówków tak dzisiaj wyglądało, że coś zbliża się do naszej planety albo coś przeleci blisko. No to tak oczywiście nie działa. Tu po prostu chodzi o to, że geometrycznie, jeśli weźmiemy trajektorię naszej planety, orbitę Ziemi i orbitę tej komety, to matematycznie po prostu dzisiaj te obiekty są najbliżej siebie, ale hmm, no wygląda to tak. To jest właśnie aktualna sytuacja w Układzie Słonecznym i możecie zobaczyć, gdzie jest Ziemia, czyli Earth, i gdzie jest obiekt oznaczony jako trzy i. I moi drodzy, co tu dużo mówić, ta piękna historia statku obcych powolutku dobiega końca. Mm, profesor Avi Loeb, zachłyśnięty troszkę tym, tą popularnością, jaką daje mu mm, ogłaszanie statków obcych co jakiś czas, tym razem też się nie powstrzymał i dzięki temu mieliśmy to, co mieliśmy. Te wszystkie jego e, hipotezy najmocniejsze były na samym początku, kiedy tak naprawdę ten obiekt jeszcze nie był aktywny i sam fakt, że obserwujemy jakąś kropeczkę, pozostawiał bardzo dużo przestrzeni do spekulacji. Tak z czasem, kiedy aktywność kometarna tego obiektu się zwiększała, chociaż tak naprawdę od samego początku astronomowie wiedzieli, z jakim obiektem mają do czynienia, e, no to jednak z czasem, kiedy ta aktywność kometarna była mm, większa, to już wszyscy, praktycznie wszyscy, niemal wszyscy, bo jednak byli i tacy zatwardziali, którzy do dzisiaj, dziś jest dziewiętnastego grudnia, na pewno jeszcze twierdzą, że to może być coś innego, że to może być jakiś obiekt nienaturalnego pochodzenia. Najbardziej śmiałe domysły yy, sugerują nawet, że przecież obcy właśnie specjalnie przylecieli tutaj mm, obiektem imitującym kometę, żebyśmy nie mogli tego odkryć. No niestety, to już wykracza poza mm, naukę. Takie podejście to jest hipoteza, które, która jest niefalsyfikowalna, czyli jeśli nie da się obalić czegoś, to nie możemy tego nazywać hipotezą naukową. Tak, trzy i Atlas to ten domniemany statek obcych.
W naszym teleskopie może być już lekko rozmyty, ponieważ ona cały czas przesuwa się po nieboskłonie. Dlatego zaraz robimy nowego staka, ale ja jeszcze wyjdę na chwilkę i zobaczę, co tam się, czy tam wpada nam jakieś dodatkowe światełko niepotrzebne. Bo mam wrażenie, że tak, ale za momencik, za momencik będę w stanie to sprawdzić, będąc na miejscu, to znaczy przechodzę do, do kolejnego pomieszczenia, tam gdzie jest teleskop i sprawdzamy, co tam się dzieje. Chociaż muszę uważać, żebym sam nie wprowadził dodatkowego światła. Nie, wydaje mi się, że tu jest wszystko ok. Może po prostu coś z zewnątrz. Nic tutaj nie powinno dodatkowego nam wpadać. Mimo że jakiś odblask widzę, to i tak myślę, że dzisiaj to już nie jest dobra pora, żeby się tym zajmować. Zwłaszcza że kometę w miarę dobrze widzimy. Długo naświetlane sesje astrofotografów, którzy swoje zdjęcia robią z Namibii, z półkuli południowej. No, chwilka, resetujemy stack. No, ukazują długi warkocz gazowy. Tutaj przede wszystkim obserwujemy warkocz pyłowy. Przy takich warunkach raczej trudno będzie nam wyłuskać ten gazowy. On jest bardzo subtelny, mamy bardzo duże zamglenie, więc może to być bardzo trudne, ale oczywiście spróbuję tutaj jeszcze pomanewrować troszkę tymi ustawieniami, które mamy dostępne. Ale leci sobie przepięknie. Tutaj, tak jak ona wygląda, to przypomina mi na najnowszych y, zdjęciach, przypomina mi swój wygląd z najnowszych zdjęć z teleskopów Gemini. trzy i Atlas Gemini North. Zobaczcie.
To jest właśnie ten obiekt na najnowszych zdjęciach. To jest stare zdjęcie z teleskopu Gemini, kiedy znajdowała się dalej, jeszcze przed peryhelium. Natomiast tutaj mamy najnowsze po peryhelium. Widzimy głowę komety i komę wokół oraz takie dwie odchodzące, dwa odchodzące warkocze w przeróżnych kierunkach. I całkiem podobnie jest u nas, tylko oczywiście w dużo mniejszej skali. Czyli tutaj mamy w jedną stronę, tutaj troszkę w tę i głowa komety znajdująca się tak asymetrycznie, przesunięta troszkę. A co tam na czacie? Ile w ogóle mamy osób? Ile osób ogląda live'a o tej porze niepublicznego? szesnaście. No coś, coś wspaniałego. Dobrze, moi drodzy, dwadzieścia minut trwa już ta transmisja i myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy postawili kropkę. Mamy obserwację komety trzy i Atlas przelatującą najbliżej Ziemi zaliczoną. Nie wiem, czy o tym wspominałem, chyba nie, ale ten timeline, ta linia, która znajduje się tutaj na dole, ona oczywiście jest y, zrobiona pod tę transmisję, która została odwołana, więc to zupełnie nie działa, ale wizualnie nam tutaj fajnie cały ten kadr dopełnia. Świetne zdjęcie trzy i Atlas. Widzieliśmy tę kometę. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. To nagranie zostanie upublicznione na kanale jeszcze dziś, tylko później, po południu albo wieczorem, chociaż w sumie dziewiętnastego grudnia to tak, to popołudnie to jest w sumie zaraz <laughs> około czternastej piętnastej, bo już po piętnastej trzydzieści słońce zachodzi i robi nam się wieczór, więc pewnie jakoś tak, jakoś tak w tych porach będzie ono udostępnione. Parkujemy nasz teleskop. Zamykamy dach. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj znaleźli się na tej transmisji, ale również tym, którzy zechcieli ten materiał obejrzeć w całości po południu. Pozostawcie lajka, łapkę w górę, jeśli Wam się podobał, łapkę w dół, jeśli Wam się nie podobał i skomentujcie. Wasze komentarze są naprawdę bardzo ważne i cenne dla algorytmów i dla mnie. Jestem ciekaw, jak taki materiał będzie Wam się podobał. Taki niecodzienny, nieoczywisty, ale po to mamy ten budynek, że gdy widzę dobrą pogodę i wiem, że Was nie ma, bo Śpicie w tym momencie prawie wszyscy, to taką rzecz mogę zrobić. Trzymajcie się, moi drodzy. Życzę dobrego dnia w sumie, albo dobrego wieczoru, bo <laughs> w zależności od tego, kiedy będziecie oglądać. I oczywiście z, ym, z podziękowaniami dla tych, którzy tutaj byli. szesnaście osób, ale dziewięćdziesiąt dwie łapki, dajemy radę. Tak, bo ta transmisja w ogóle niepubliczna została uruchomiona na tamtej odwołanej, yy, więc mogą się tutaj też pojawić osoby, które dostały powiadomienia z tamtej. Yy, ładnie ją widać, warto było, można z czystym sumieniem iść spać, ładna, super widać, no weź, teraz nie zasnę. <laughs> Dobrej nocy, dzięki za transmisję, dzięki bardzo, do następnego, świetna dobranocka, pisze Addison, babcia babi, dziękuję, dobrej nocy Wam wszystkim, dobrej drogi do domu Mati. Raczej będzie dobrze, nie jest zbyt daleko. Dzięki, niech żyje spontan, tym, tym bardziej o tej porze roku. Dobranoc, moi drodzy, i mm, nie wiem, czy my się zobaczymy jeszcze przed świętami, ale najprawdopodobniej tak. Dzisiaj podejrzeliśmy kometę trzy i Atlas, zobaczyliśmy, jak wygląda. Może w tygodniu jeszcze będzie okazja porozmawiać bardziej o jej właściwościach fizycznych, o tym, co się z nią działo w ostatnim czasie, bo na przykład zaobserwowano błyski promieniowania rentgenowskiego, które były oczywiście w mediach szeroko rozdmuchane jako dziwne promieniowanie. Co to może być? Chodziło oczywiście o interakcję wiatru słonecznego z atomami w komie i to, i to wszystko. Dzięki, kończymy, zamykamy dach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.